Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, dzień dobry. To jest piątek. Dzień dobry. <laughs> Dla was sobota, dla mnie piątek. Ale jest piękna pogoda, słuchajcie, wiosna normalnie. Mówią, że ma przyjść jeszcze przymrozek. Wczoraj nawet trochę było takie coś dziwnego, ale dla mnie to już jest wiosna, <laughs> normalnie. Baterię zabrałem, to zabrałem, to zabrałem. Chyba wszystko najważniejsze mam. Reszta już jest na robocie. Właśnie, chyba resztę zostawiłem na robocie. Miarkę mam tu. Ołówek jakiś mam? Mam, dobra, bo czasami się wypakuję w, w domu, wiecie, a później szukam, gdzie to jest. Więc bluza też jest, nawet dwie zostawiłem w samochodzie. Elegancko. Dzisiaj wielki dzień, słuchajcie. Wczoraj przyjechała nam kuchnia i dzisiaj ją będziemy montować dalej. Wczoraj już ją tam porozkładaliśmy z Adrianem sporo i zajęliśmy się składaniem takiego dużego boksa na koniec, bo trzeba będzie go dociąć i jakoś tam wymodelować do tego, aby wszedł nam w tą wnękę. I to będzie pierwsze zadanie, które będę robił po powrocie, bo jadę teraz najpierw na Winchester, tam do mojego elektryka, pogadać z nim co i jak, żeby wiedział, co na tej kuchni ma zrobić. Wczoraj na koniec dnia jeszcze był u nas Stachu hydraulik. Bardzo się cieszę, dzięki Stachu, że tam się pojawiłeś. Co prawda już nie mogliśmy nawiązać kontaktu na koniec, bo zasięg tam jest tak, good morning, tak, tak z dupy, słuchajcie, że nie można się do nikogo dodzwonić. Ja nawet do tej klientki się nie mogę dodzwonić czasami. Ona do mnie es em es-a pisze, a ten es em es do, dochodzi w różnym e, momencie dnia czasami. Więc my już jesteśmy po rozmowie, na przykład <laughs> es em es dochodzi, nie? Zobaczcie. Ja cię. Normalnie jaka Klara. Zobaczcie. Ja cię. Ale ty jesteś piękna. O, <laughs> to będzie dobry dzień, słuchajcie. Musi być dobry dzień. Strasznie uwielbiam słoneczko. Nic tak na mnie nie działa jak słońce. Mogliby dawać mi różne rzeczy, ale słońce pobudza mnie najmocniej z tego wszystkiego, powiem wam. Także polecam. Polecam wychodzenie na spacer, a szczególnie o tej porze. Jeżeli jeszcze nie wstajecie do pracy, to chuj. Dobra, zdjęcie na Insta już zrobione. <laughs> Także na Instagramie będzie nowe zdjęcie dzisiaj z rana. Na story. <laughs> Dobra, zobaczymy się na miejscu. Ja wam życzę miłego dnia i będę was update'ował już z projektu. Trzymajcie się. Cześć. Cześć. Cześć, cześć, cześć.
Dobra, zobaczcie, co tu się dzieje. Hydraulik był, zrobił robotę. Słuchajcie, podpiął się do wody, która wychodziła tutaj, a to nam totalnie nie przeszkadza, jest elegancko, bardzo ładna robota. Stachu, jesteś po prostu fantastyczny. Jakbyś to oglądał, to ci muszę to powiedzieć, nie? Zawsze twoja praca jest taka prosta, ładna, neat po prostu. To mi się podoba. Lubię tą klasę, słuchajcie, lubię ten standard. Naprawdę, to jest wszystko zawsze prościutko, pyk, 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 nie jakieś dziadostwo. To dlatego, z tego powodu lubię Stacha, słuchajcie, on naprawdę nie odpierdziela mi popeliny, nie? Także rury mam, wodę mam, tu musimy tylko po prostu uważać, żeby tego nie zniszczyć. I tyle. Tu miał na pewno niełatwo, żeby się przy tej podłodze złączyć. Chyba nic nie cieknie, nie cieknie. Gaz jest przerobiony. Co tu więcej? Zdejmuję akra. Czekam na elektryka, bo elektryk już jest w drodze i zrobi nam instalację. Wszystko w temacie, słuchajcie. Lecimy z tym. Dobra, zostawiam mister Elektryka. Jego brat właśnie dojechał z klientami. Żeśmy się dogadali co i jak. Upewniliśmy się, że wszystkie gniazdka i pstryczki mają być w tych miejscach, które ja myślałem, że będą i tak faktycznie jest. Tam dołożyliśmy przeniesienie fuseboarda i za to będę musiał skasować klienta, bo tego nie było w planie. Więc trzeba to usunąć. Tam ktoś <laughs> zrobił skrzynkę do tej, do tej dobudówki. Słuchajcie, <laughs> to, ale ta skrzynka odcinała prąd tylko na trzy gniazdka. Odcinała ta skrzynka na trzy gniazdka prąd i światło, a resztę gniazdek i boiler były dalej zasilane z domu. Także żeby miało to teraz ręce i nogi, to my to zrobimy pod jeden ring. Let's go. Jedziemy na śniadanie, słuchajcie. Klienta nie ma, poszedł na spacer. My za chwilę tu wrócimy. To już będę miał to... Zjemy wcześniej dzisiaj, aby się skupić na tej robocie. Myślę, że do końca dnia nie powinniśmy mieć, mieć większych problemów. Poskładamy tą kuchnię do kupy. Mówię, najgorsze mamy chyba i tak za sobą. Wniesienie, ustawienie, wiecie, i tak dalej. Ta szafa duża to też już nie jest jakiś problem. Czekam na Adriana. Jedziemy po Arka. Słuchajcie, piątek. Piątek znika bardzo szybko, a my jesteśmy właśnie na śniadaniu. Co za widoki, słuchajcie. Co za widoki. Wrzucam ticket, bo już raz tu mandat dostałem. Szkoda by było, żebym dostał drugi raz. Lecimy coś zjeść.
Nie mam sztućcy. To nie twoje? Nie. Dobra. Zaczynamy. Czekam na właściciela. Ale chyba go nie ma. O, jest. A dzień dobry, nowy właściciel tego domu, proszę państwa. Mogę wejść? Tak. A to dziękuję bardzo. To, to, a, a długo tu już mieszkasz? A, dopiero się wprowadziłeś. A co się stało z poprzednikami? <laughs> Załatwił ich pewnie. Nie, no to przecież byli tacy fajni ludzie. Co ty żeś z nimi zrobił?
Nie mam pojęcia.
Słuchajcie, bierzemy się za kuchnię. Koniec żartów. Tak to ma wyglądać. A na razie wygląda tak. Więc jeszcze trochę przed nami, ale wydaje mi się, że my nie powinniśmy mieć z tym większego problemu. Let's go! Dobra, słuchajcie, szafa jest wstawiona. Ona jest e, niższą szafą, także jest e, no problem. Tu mamy rurki, więc odsuniemy wszystko na batonie. Skos jest wycięty, więc ładnie nam tutaj się wsunął. Ona się jeszcze posunie kawałek dalej, tam tylko natniemy na rurę. I jest cacy, słuchajcie. Dostawiamy ten trójkąt, który jest pozostały i skupiamy się za chwilę na tej głównej części. Lecimy. Siemaneczko, robaczki. Więc tak, szafa stoi. Wycięte, wycięte i na razie ją zostawiamy. Jest niższa od pozostałych szafek, bo będzie tutaj trzeba zrobić panel. My jeszcze przesuniemy tą lampkę e, trochę bliżej, aby teraz pasowała do roga, bo nie robiliśmy tego. I myślimy, że dodamy jeszcze światełko w środku w szafie, ale to w następnym tygodniu. Teraz skupiamy się na tym elemencie. Panele już mam do szafek wiszących, panele stojące też już mam. Zaczniemy od środka tak naprawdę. Jak środek będę miał już skręcony do kupy, ustawimy wieżę. Let's go. Słuchajcie, uciekamy do Screwfixa, bo nie dostaliśmy żadnych kątowników na mocowanie tych szafek do ścian. Każda firma trochę inaczej robi. Jeżeli chodzi o zarys, to już macie szafka zamocowana, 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 zlew, miejsce na dishwasher, następna szafka, ale żebym mógł zamontować tą wieżyczkę, muszę to już zacząć mocować do ściany, bo zacznie mi się przesuwać i wtedy ta przestrzeń, która ma być oryginalnie pod yy, zmywarkę, wiecie, coś z nią się stanie. Aby ona była już we właściwym miejscu i nie ruszyła się nigdzie, jedziemy do sklepu. Aha. Chciałem Adriana zabrać na zakupy do sklepu, ale nie chce. <laughs> Boi się, wstydzi się, wstydzi się. No, dobra, niech zapali. Słuchajcie, idziemy, idę do Screwfixa, muszę kupić trzy rzeczy. Dłuższe śruby potrzebuję. E, potrzebuję kołków. A co to było trzecie?
A, kątowniki. Let's go.
Od szóstej do, od siódmej do dwudziestej trzeciej.
Co ty gadasz?
No tak, no tak.
Nie, gdzie tak jest? Ej, jak Asda jest dwadzieścia cztery na dobę, to jest od szóstej do dwudziestej trzeciej?
No, u nas tak jest. Też pisze, że dwadzieścia cztery i ona nie jest dwadzieścia cztery.
A to na, naprawdę?
Naprawdę, o dwudziestej trzeciej zamykają na przykład Asdę, a pisze też na wjeździe, że dwadzieścia cztery jest.
Nie, chyba.
Do, do dwudziestej trzeciej jest. Zobacz, dzisiaj będziesz sobie wchodził do sklepu, to zobacz, że jest napisane, że do dwudziestej...
I co, że jak pójdę później, to mnie nie wpuszczą?
No zamknięte jest.
A ja będę płakał pod drzwiami.
Chyba że nie wiem.
A ja po prostu...
U, chyba że jest, nie wiem.
<laughs> Słuchajcie.
Nawet jak na telefonie spojrzysz,
Ja dzisiaj zakupy mam zrobić. <laughs> Jak?
jak spojrzysz godzinę otwarcia, to też masz wszędzie napisane, że to...
A to jest bez sensu. To po co piszą dwadzieścia cztery?
Nie wiem. I u nas na Porsów też pisze, że jest ten dwadzieścia cztery na dobę, a...
Nie roz... Coś nie tak chyba jest. To bez sensu to jest.
Serio.
To po co te dwadzieścia cztery na siedem? Weźcie mi to wyjaśnijcie. Ja proszę o wyjaśnienie. Jedziemy do McDonalda, bo jesteśmy głodni. Tak to się robi tutaj w tym kraju, proszę państwa. Zobaczcie, jak ładnie kuchnia zaczyna wyglądać. Teraz skręcam wyspę do kupy, wytnę wszystko. Lecimy z tym. Kręcimy! Kręcimy dalej! Chciałbym się pokłonić takiemu panu, który bardzo to wszystko ładnie robi. <laughs> Kurde, nie wiem, to jest to, nie? To jest to, jest to po prostu. Ja to kocham, słuchajcie.
Level?
Level, no ja to w ogóle jestem profesjonalistą, perfekcjonistą i to czasami to przeszkadza ogólnie, ale efekt jest totalnie inny. To wszystko, kurde, do siebie będzie pasowało. Patrzcie, strzał, strzał, strzał. Ale to nie przychodzi łatwo, uwierzcie mi, to trzeba naprawdę pogłówkować. Skręcam teraz to, skręcam do kupy, wycinamy i spadamy. Adrian, powiedzieć im czy nie powiedzieć, która jest godzina? <laughs> dwudziesta dziewiętnaście, słuchajcie. Mamy to. Mamy to. Może jutro przyjechać mój Łukasz, kolega i robić temple. A w poniedziałek będziemy kontynuować resztę oczywiście. Ale najważniejsze na jutro jest. Tyle, słuchajcie. To był ogień, naprawdę. Sam bym nie dał rady. Słuchajcie, gdyby nie Adrian, to ja bym tutaj jeszcze był, kurde, nie wiem, pierwsza w nocy chyba. Także ogarnęliśmy. Wracamy. Miłego weekendu! <laughs> Nie wiem, nie wiem, co im powiedzieć teraz do tej kamery. Tak się już zadomowiłem tutaj, że nie chce mi się do domu jechać. <laughs> Bym tu został teraz. Adrian, co liczysz?
Paragony.
<laughs> Dobra, spadamy. Ciało bambina.